Tak wygląda ten budynek z daleka. Tu jest kilka takich opuszczonych. Tamten, tamten z tyłu i tam jeszcze dwa, ale nie widać za bardzo. Niezły <clears throat> Saigon, powiem wam. Opuszczona rudera na Starym Olsztynie. Nieźle to wygląda, naprawdę pokażę wam w środku. Gipsy porozwalane. Rozwalony po całości, pewnie nie jeden melanż przeżył. Opuszczony budynek. Kurde, nakręcę, powiem, że to w Czarnobylu. Niesamowicie dużo pomieszczeń. Ciekawość, co znajduje się na górze i czy te schody wytrzymają. Ohoho. Widać, że coś tu kiedyś było. No niestety teraz opuszczone. Jeszcze jedne schody, ale tam na górze to już widzę, że niestabilne.
Napis mówi, że to nie tu, ale zobaczymy. O kurde, niełatwo tu przejść. Nie wiem, co to jest. Zaraz to sprawdzę, co tu wywalili. Jak to wygląda. Pusto. Na górze jakieś siano staje. Opuszczone kolejne miejsce i znowu opony wielkie od traktoru. Traktoru jakiegoś. Chyba jakaś ubojnia albo krowy to były, nie wiem. Nie znam się. To, co tutaj znalazłem w tych wszystkich kartonach, to mamy jakiś środek owadobójczy w formie koncentratu do sporządzania emulsji wodnej o działaniu kontaktowym, żołądkowym i gazowym, przeznaczony do zwalczania szkodników w roślinach rolniczych, roślinach sadowniczych, warzywnych, ozdobnych oraz leśnictwie. Działa powierzchniowo. I ktoś sobie tu wypieprzył to wszystko. Puste, tak? Wypadam stąd, nie chcę na to patrzeć. Oczywiście moja ciekawość nie zna granic. Wchodzimy do kolejnego budynku. Tak to wygląda tu. No gruzowisko widać. Tutaj kominek był, coś takiego. Przypomina przynajmniej. Jeszcze jeden budynek został tam za tymi drzewami. Sprawdzę go. To budynki rolnicze chyba. Jakieś silosy. Zbliżamy się do kolejnego budynku. Najbardziej zniszczonego. Co tam zobaczymy? Jeszcze chyba jest tu kilka takich. Może przeszukamy je.
To wchodzimy. No to są jakieś pomieszczenia gospodarcze. Podejrzewam, że to były jakieś krowy, konie. I teraz nic po tym nie zostało. Back to the school, oczywiście. Jutro pierwszy. Duże pomieszczenie z rozwalonym dachem. Wielka dziura. I tak to wygląda. Wychodzimy.